Cześć, witam Cię na kanale PoSiatce. Dzisiejsze wydanie specjalne poświęcone jest wczorajszym wydarzeniom w Łodzi oraz hejtowi, z którym coraz częściej spotykają się siatkarze oraz siatkarki. W dniu wczorajszym rozgrywany był ćwierćfinał Pucharu Polski pomiędzy dwoma zespołami z Łodzi, ŁKS Commercecon Łódź oraz PGE Grot Budowlanymi Łódź. Na hali zasiadło około 3000 kibiców, jednak garstka z nich zachowywała się bardzo niestosownie. W kierunku zawodniczek PGE Grota Budowlanych kierowali takie epitety jak ty kurwo. O całym wydarzeniu dowiadujemy się z pomeczowego wywiadu Leny Blagojewicz, która w pomeczowym wywiadzie mówi, że każdy kibicował swojej drużynie, ale jest jedna rzecz, której ja nie potrafię zaakceptować. Jestem bardzo długo w Polsce, 9 lat, ale jeżeli kibice mówili do mojej koleżanki, że jest k***ą, to jest to trochę, przepraszam za słowo, ale muszę jest powiedzieć, bo dla mnie jest to wstyd. Po wywiadzie pani kapitan Jeleny Blagojewicz dostaliśmy też oświadczenie drużyny PGE Grota Budowlanych Łódź, w którym mogliśmy przeczytać, że wulgaryzmy kierowane w stronę siatkarek, obraźliwe gesty, plucie. Czy jest to postępowanie godne reprezentacji Łodzi i promocji polskiej siatkówki? Jesteśmy rozczarowani postawą kibiców ŁKS Commercecon Łódź. Nie było i nie będzie zgody naszego klubu na takie zachowanie na meczach siatkówki. Tym bardziej nie pozwalamy na obrażanie kobiet. Przypominamy, że siatkówka to sport, który przyciąga na halę rodziny z dziećmi i od zawsze jest kojarzony z miłą rodzinną atmosferą. W pełni popieramy słowa naszej kapitan Jeleny Blagojewicz. Szacunek należy się każdemu i nikt nie zasługuje na to, aby być traktowanym tak jak nasze zawodniczki podczas 1/4 Tauron Pucharu Polski. To wstyd dla siatkówki, że takie zdarzenia miały w ogóle miejsce. Mamy nadzieję, że zostaną wyciągnięte konsekwencje i unikniemy takich sytuacji w przyszłości. Takie sytuacje jak te nie mogą mieć miejsca na siatkarskich halach i z tym zgadzają się również włodarze klubu ŁKS Commercecon Łódź, którzy również wydali swoje oświadczenie, w którym możemy przeczytać, że jako ŁKS Commercecon Łódź stanowczo potępiamy wczorajsze zachowanie kibiców. Nie chcemy uciekać w retorykę, że będziemy zwalać winę na grupkę chuliganów. Jesteśmy rodziną i jako rodzina ponosimy odpowiedzialność. Jako klub obiecujemy podjęcie stanowczych działań, począwszy od wyjaśnienia z kibicami wczorajszej sytuacji i działania w kierunku naprawy wizerunku naszego klubu, który od zawsze miał łączyć pasję, ekspresję, ale także być bezpieczną przystanią dla każdego, kto chce z nami przeżywać sportowe emocje. Przepraszamy wszystkie siatkarki i sztab pracowników klubu oraz kibiców PGE Grota Budowlanych Łódź. Mamy szczerą nadzieję, że wielokrotnie jeszcze stoczymy wojnę na siatkarskim boisku. Nigdy poza nim.
Nie sposób zgodzić się z oświadczeniem drużyny ŁKS Łódź, ponieważ siatkówka ma być właśnie tą bezpieczną przystanią nie tylko dla nas, ale również dla naszych dzieci. Niestety takie przyśpiewki kibicowskie, obrażanie czy też przyśpiewki antysemickie powinny zostać poza halą. Na halę powinniśmy wejść naprawdę uśmiechnięci, przygotowani na wielkie emocje. Siatkówka i siatkarze, ale my jako kibice nie chcemy tutaj obrażania, chcemy, żeby doping był prowadzony w sposób kulturalny. Tak jak zawsze na innych meczach kluby kibica ze sobą rywalizują, ale nigdy siebie nie obrażają. Zawsze jest to rywalizacja, kto głośniej, kto dłużej, kto ma lepszą przyśpiewkę, więc tego chcemy od naszych siatkarskich hal. Nie chcemy obrażania, nie chcemy tego, żeby na kierunku do zawodniczek i zawodników kierowane były epitety takie jak do zawodniczek drużyny PGE Grota Budowlanych Łódź. Więc zastanówmy się, jakie konsekwencje i jak zabezpieczyć naszych siatkarzy i siatkarki przed tym, żeby takie sytuacje nie miały dłużej miejsca, żeby nie pojawiały się na naszych siatkarskich halach. Wyciągajmy konsekwencje, zastanówmy się, co możemy zrobić nie jako kibice, ale jako liga, jako komórka, która organizuje dane wydarzenie sportowe. Możemy zwrócić się do piłki nożnej, gdzie kiedy pojawiają się jakieś antysemickie lub nieładne przyśpiewki, klub otrzymuje karę lub klub otrzymuje karę na wyjazd swoich kibiców na mecz na przykład na innym stadionie, w innym mieście. Może też powinniśmy zabezpieczyć się takimi zapisami w regulaminach na przypadek powtarzających się nieładnych zachowań na halach siatkarskich. A obrażanie zawodników, czy też wysyłanie im bardzo brzydkich wiadomości jest coraz częstszym pojawiającym się zjawiskiem na naszym siatkarskim świecie, ponieważ rok temu, w styczniu 2024 roku, mogliśmy przeczytać oświadczenie na stronie drużyny z Bielska Białej, która wskazała, że zawodniczki po meczu dostały bardzo obraźliwe wiadomości, w związku z czym zostały powiadomione organy ścigania. Jak czytamy w artykule TVP Sport, który załączam Wam poniżej, możecie zaglądnąć do niego, jeśli chcecie bardziej wgłębić się w te informacje oraz w te wydarzenia, które zostały tam opisane. Został zatrzymany 32-latek, który najprawdopodobniej był właśnie odpowiedzialny za wysyłanie tych obraźliwych wiadomości do dziewczyn. Także w tym samym artykule możemy przeczytać, że klub z Bielska nie był jedynym, w którym pojawił się problem hejtu. Z pełnymi nienawiści i gróźb karalnych komentarzami spotkały się w tym sezonie również zawodniczki ŁKS Commercecon Łódź i Pałacu Bydgoszcz. Oba te kluby również zgłosiły sprawę do organów ścigania. Także Widzimy, że te zachowania hejterskie, zachowania pełne nienawiści coraz częściej pojawiają się w siatkówce. Chrońmy nasze dzieci, chrońmy nasze hale przed tym. Nasze hale są świątynią rodzinności, świątynią emocji, świątynią wspólnego kibicowania, także wiemy, że siatkówka łączy, a nie dzieli. Jeśli myślicie podobnie, zostawcie komentarz. Jeśli macie jakiś inny punkt widzenia, również zostawcie komentarz, co byście zrobili w takiej sytuacji, czy zaproponowalibyście jakieś rozwiązanie systemowe, ponieważ nie chcę myśleć, co może być dalej. Nie chcę myśleć, że kibice będą czekać pod autami innych kibiców, czy będą rozwiązywali spory jakoś inaczej niż wspólną rozmową i wspólnym dojściem do jakiegoś konsensusu. Także napiszcie mi, co o tym wszystkim myślicie. To było wydanie specjalne kanału PoSiatce. Na pewno jeszcze będziemy przyglądać się temu tematowi i będę Was o wszystkim informował. Także jeśli chcecie mieć pełne informacje i aktualne informacje ze świata siatkarskiego, zostawcie subskrypcję i do zobaczenia w poniedziałek na naszym coponiedziałkowym live'ie.